Cześć mordeczki, witajcie z tej strony Maticonix i witam was w kolejnym odcinku z waszej ulubionej serii na moim kanale, czyli z serii Od Nędzy do Pieniędzy, oczywiście w grze Farming Simulator 22. I ogólnie jak widzicie jestem w domu przy piecyku, ponieważ jak widzicie mamy styczeń, czyli mamy po prostu zimno, więc tutaj właśnie sobie napaliłem już w piecyku i ogólnie w dzisiejszym odcinku, dzisiejszy odcinek będzie prawdopodobnie troszeczkę krótszy, chociaż jeszcze zobaczę, jak to zorganizuję, ponieważ ogólnie zobaczcie, ile mam pieniędzy na koncie. Jakbyście się pytali, skąd mam 20 tysięcy na koncie, to z tego, że poza odcinkiem, że tak powiem, sprzedałem wszystkie plony. Sprzedałem owiec, sprzedałem jęczmień i dlatego mam po prostu tyle pieniędzy. Ogólnie jak widzicie w stodole, żem wszystko poukładał, przyczepę i tak dalej. Właśnie, żem poukładał, nasz ciągnik też trzeba było wprowadzić. I ogólnie jeszcze propos ziemniaków, bo w poprzednim odcinku kopaliśmy sobie ziemniaki i, że tak powiem, ziemniaki też sprzedałem, nie wszystkie, ponieważ, że tak powiem, tonę ziemniaków, jeżeli się nie mylę, tak, chyba tonę, zostawiłem sobie, nasypałem, jak widzicie, worki i tutaj w tych workach wszystkich, jak widzicie, ułożyłem ładnie i równa jest tona, resztę sprzedałem. Miałem ogólnie tych ziemniaków, jeżeli dobrze pamiętam, chyba 5,5 tony, 6, coś takiego. Także ziemniaczków też troszeczkę, że tak powiem, zarobiłem, no bo nie miałem gdzie to z tego składować, a tą tonę ziemniaków, że tak powiem, zostawiłem sobie na sadzenie. I ogólnie w dzisiejszym odcinku, jak widzicie po tytule, lecimy sobie i w sumie lecimy sobie 30 do takiego jednego, że tak powiem, mechanika tutaj na wsi, ponieważ on będzie nam, że tak powiem, remontował 30, bo tak jak mówiłem, w zimę nasza 30 pójdzie na remont, nie wiem czemuś tak wleciał, ale dobra, otwórzmy sobie ogólnie bramę i dzisiaj lecimy sobie ogólnie właśnie tą 30 zawieźć i będzie, że tak powiem, ona remontowana. Zaraz wam powiem, co w niej będzie robione, także no, wsiadajmy sobie do niej, zobaczmy, czy w ogóle odpali za pierwszym, że tak powiem, razem. Oj kurde, coś nie bardzo, no, że jej nie odpalał dosyć. O, odpaliła, dobra, chyba za czwartym razem dopiero. Także elegancko. Kamerkę chyba mam włączoną. Także nie przedłużając, myślę, że możemy sobie ogólnie ruszać. Także lecimy sobie. Właśnie, Boże, chałupę trzeba zamknąć, tak zimno jest, to tu napalił, żem w chałupie, a żem drzwi nie zamknął, no kurde. Dobra. To w sumie też można zamknąć. I ogólnie oprócz zaprowadzenia 30 to nic praktycznie innego nie mam przygotowane. Możemy w sumie ogarnąć sobie kury. No i ogólnie więcej dzisiaj będzie właśnie gadania niż samego robienia, bo dzisiaj właśnie taki odcinek. Ogólnie miałem w planach, żeby dzisiaj sobie podśnieżać, ale niestety zniknął śnieg, że tak powiem. Ogólnie w tym sezonie, no jeżeli chodzi o śnieg, no to tego śniegu bardzo malutko pada. Także no z jednej strony to fajnie, ale z drugiej strony no szkoda, bo bym mógł sobie zrobić taki, bo chciałem zrobić taki teraz jeden odcinek zimowy.
Mamy zimę, ale nie ma śniegu, także to taka trochę średniowa ta zima, ale że tak powiem trudno. Także lecimy sobie teraz właśnie do, że tak powiem, takiego jednego Władysława, właśnie, który nam tą 30, że tak powiem, właśnie będzie remontował. I ogólnie właśnie, co w tej 30, może tak będę patrzył, co w tej 30 będziemy wymieniać, bo pewnie nie wszyscy oglądają całych odcinków, to tutaj powiem, że pierwsza ważna rzecz, oczywiście 30 zostanie odmalowana. Na jaki kolor to może nie będę zdradzał, bo już mam taki jeden kolor. Jak ktoś zgadnie, to najwyżej przypnę wam serducho. Właśnie jeden fajny kolor już mam. I właśnie tak, po pierwsze 30 zostanie odmalowana na nowy kolor. Po drugie zostanie nałożona, że tak powiem, na nią kabina. Po trzecie będzie założony tur do niej. Znaczy no będzie założony najpierw to, żeby go podpiąć, bo że jaki widzę dwa samochody za mną się wletko, trudno. A właśnie no i dokupię oczywiście tura. I ogólnie 30 jeszcze prawdopodobnie doi do z przodu jakieś obciążniki, chociaż jeszcze zobaczę, żeby lepiej ona była dociążona. No i prawdopodobnie, no i chyba tyle. No i pewnie jeszcze naprawimy silnik, bo jak widzicie też w połowie już jest tak jakby tego zepsucia. Właśnie, gdzie ten, o tutaj jest Władek, Władek z małej litery, okej. Także my sobie tutaj właśnie skręcamy do Władka i zostawimy mu oczywiście naszą 30. Także to wszystko ogólnie zapytamy się, ile on za to wszystko będzie chciał. Oczywiście zaraz nie piszcie, że za mało, bo przypominam, to jest 30, stary ciągnik, więc wszystkie części są, że tak powiem, tam widzę Władek, to się wliczę. No Władek też z tego co wiem swoje lata ma. Dobra, może ja się tutaj zatrzymam, że tak powiem. No witam cię, Władek.
Dobry, dobry.
O Boże, jak ci ścięło coś tam, o, jak chrypę masz.
Witam, witam.
Dobra, no ogólnie przyjechałem.
No, lekka chrypa, starość.
No, widzę, widzę. Ogólnie przyjechałem do ciebie, tak jak się umawialiśmy, z tą 30. Możesz sobie popatrzeć, jak ona tu wygląda.
Ło kurde, to że ziom. Ale będzie malowania?
No, powiem szczerze, że jest, że tak powiem. Może nie będę jej gasić, bo ledwo co odpaliła też, więc jak będziesz chciał wjechać, to nie będę...
Niech pochodzi, zagrzeje się, bo to styczeń, to zimno.
Właśnie, bo zimno jest strasznie. Właśnie, też ogólnie, tak jak się umawialiśmy w sumie, zakładamy do niej kabinę, farbujemy, przemalowujemy w sumie na inny kolor, wiadomo, będziesz mógł tutaj, o widzę C330 się zamazało, to będziesz mógł, że tak powiem, no wiadomo, tu umyjesz też, bo troszeczkę brudna.
No, to się poprawi wszystko, jak igła stano.
Posprawdzasz w silniku coś, jeżeli coś, bo właśnie tam, no strasznie, właśnie, bo takie rzeczy też już się, że tak powiem, trochę wykorzystały.
No, oleje, filtry się powymienia i
No i założysz tura i wiadomo, nie? Także możesz sobie nawet teraz popatrzeć, jak to wygląda.
No dobra, dobra.
I takie właśnie zasadnicze pytanie, jakie mam do ciebie, ile to, że tak powiem, wszystko wyniesie.
Możesz powiedzieć?
No tak ci powiem, no tutaj z kabiną, z tym turem, no to od 3 do 5 tysięcy na pewno w tych rejonach.
Od 3 do 5. To nawet dobrze, bo ja się spodziewałem troszkę. To nawet dobra cena, szczerze powiem. 3000.
No chyba że chcesz więcej dać, jak wolisz.
Co? Nie no, ja jak najmniej, nie?
Że więcej chcesz.
Ja najchętniej to bym za darmo.
No to od 3 do 5 tysięcy.
Najchętniej to bym za darmo wziął, bo to uczciwa cena, ale no jak mówisz 3000, to nawet spoko. Jeszcze będziesz mógł posprawdzać w kołach, w kołach właśnie, w sumie w oponach powietrze, bo tutaj też jest mało. No i w sumie chyba tyle, co właśnie chciałem ci powiedzieć.
No dobra.
Także no, mam nadzieję, że no.
Okej, okej. A tylko jeszcze mam takie pytanie, tą kabinę to byś taką nową chciał, starą, czy jaka mniej więcej?
No, ja wiem, no jako tam będziesz miał, nie? Bo ja z tego co wiem, te części to ty nam z jakiejś strony zamawiasz, tak? Czy tak, czy nie?
No to zamawiam, bo to do 30 to tam nie problem.
No, rozumiem. No to będzie, no, jaka będzie pasować, taka będzie, aby była kabina, nie?
No, no.
Także wiesz, jeszcze trójkąt, jeszcze bym chciał, żeby trójkąt to tutaj był, jak będzie ta kabina, nie?
No to na pewno się uzgodnimy.
Wiesz o jaki, ten żółty taki, wiesz o co.
A, no dobra, trójkąt to wiem, wiem, to nie problem.
No, także...
Przykręcić, to nawet dziury są chyba nawiercone pod niego.
No, bo to ta 30 była remontowana tam parę sezonów temu, ale to trójkąt był, ale te cygany rozkradły, także wiesz, tak to czasami jest.
Dobra, to nie będzie problem. Aha. No dobra, dobra,
Dobra, to ja tutaj, że tak powiem, będę iść z buta do domu, bo no nie mam jak wrócić niestety.
dobra.
Także ty zaopiekuj się to 30.
No dobra.
Właśnie, do kiedy mi to zrobi? Bo mamy styczeń, ja tak powiem, do marca byś mi zrobił, nie?
No myślę, że na kiedy byś już ją potrzebował?
Do marca.
No na wiosnę, marzec na pewno już by było.
No, bo ja bym właśnie chciał na następny, że tak powiem, następny odcinek, bym chciał to właśnie 30 już, że tak powiem, mieć gotowo.
Teraz zamówię i
Także ogólnie ludzie tą 30 sobie już odbierzemy, że tak powiem, w następnym odcinku.
nie ma sprawy, damy radę.
W następnym odcinku zobaczycie, jak ona zostanie wyremontowana. Dobra, to Władek, ty tu się możesz nią zaopiekować, ja lecę, że tak powiem.
No ja tu do garażu pojadę i ją sobie ustawię.
Dobrze, to ty się tutaj zaopiekuj.
No dobra.
Zapłata będzie oczywiście przy odbiorze, myślę.
Dobrze, nie ma sprawy.
No, dobra, to siema, że tak powiem.
No na razie.
No, powodzenia.
Miłego tam iścia.
Dobrze. Także jak widzicie, Władek tutaj się naszą 30. O, proszę bardzo. O, już by, Boże, co się z tym kominem dzieje? Ja nie mogę. A ten dym się tak śmiesznie zbudował. Dobra, także Władek nam tutaj się zaopiekuje naszą, że tak powiem, 30, a my wracamy sobie na naszą, że tak powiem, guspę. Także guspę, gospę w sumie. Także Władek sobie tam będzie radzić, a my lecimy sobie właśnie na gospę. Tak. I co? Właśnie dzisiaj, o, to wiecie co jeszcze? Może żeby tak nie przynudzać, to że tak powiem troszeczkę nierealnie pobiegnę szybciej. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, że to tak teraz pobiegłem nierealnie, ale nie chciało mi się iść. O Boże, nawet żebym nie zamknął, dobra.
Zamknijmy sobie. No i co, możemy w sumie nakarmić sobie kury, bo ogólnie no tutaj kury, no 130 litrów jeszcze mają, ale możemy, że tak powiem, sobie wziąć te kury nakarmić. Także sobie to zróbmy, także otwieramy stodołę, że tak powiem i co to było? Aha! Ja słyszałem, jakiś sąsiad tu chyba 30 gdzieś odpalał ogólnie. Nie wiem, ktoś musiał odpalać, ja żebym otworzył stodołę i nagle widzicie już 30, a może tam 30 umarła? <laughs> Może ją wziął na złom, sprzedał i mnie wykiwał. Nie no, oczywiście sobie żartuję. Oczywiście mi nie działa, że tak powiem. O, działa mi łopata w sumie, dobra, to łopata sobie załaduję. Ogólnie wyszedł nowy mod na F12, bardzo fajny, ten co był w 19, który naprawdę mega mi będzie ułatwiał nagrywanie niektórych takich akcji, które no wiadomo sam farming nie pozwala. Także no, ogólnie co chcę zapowiedzieć, bo w sumie no nowa seria, jak wiecie, no nową serię już dawno zapowiedziałem, że będzie ta nowa seria. O Boże, jak zlagowało. Ale ta nowa seria tak cały czas zapowiadam, zapowiadam i jej nie ma. I teraz chcę właśnie powiedzieć, ponieważ no jak wiecie czekałem na mapę. Mapa wyszła wczoraj, bo wy to dzisiaj w sobotę oglądacie. Mapa wyszła wczoraj właśnie i już z Dawidem sobie tam kombinujemy. I prawdopodobnie odcinek pierwszy, bo nie wiem czy na weekendzie zdążymy nagrać, bo na tygodniu nie będziemy mieli na pewno czasu. No ja nie będę miał na pewno, bo będę miał mega ten tydzień następny, że tak powiem, zakłopotany. Znaczy no zakłopotany. Nie będę miał czasu zbytnio tutaj na nagrywanie, więc wszystko też na zapas będę nagrywał. Ale ogólnie prawdopodobnie w następnym tygodniu, myślę tak gdzieś na weekend, za tydzień, pojawi się właśnie nowa seria. Pierwszy odcinek się pojawi prawdopodobnie u Dawida, bo tak sobie zaplanowaliśmy, że ja w sumie ostatnią serię zaczynałem, więc teraz żeby nie było, że ja zawsze zaczynam serię, to teraz zacznie on dla odmiany. I będzie to ogólnie seria, prawdopodobnie nazwa to będzie Sąsiedzi na osadzie, chociaż jeszcze nie wiem. To jeszcze po prostu musimy uzgodnić. I co? I właśnie zapowiadam tą serię już prawdopodobnie w następnym tygodniu. Myślę, że na weekend następnego tygodnia, czyli gdzieś za tydzień się właśnie ta seria pojawi. Właśnie. Przynajmniej mam takie plany, a jak wyjdzie to, że tak powiem, zobaczymy. Widzę, że troszeczkę nie bardzo ta łopata czasami działa. O, muszę troszeczkę inaczej. O, dobra, może wezmę. Położę ją tutaj, gdzie leżała. Dobra, co jeszcze takiego w sumie miałem zrobić? Co jeszcze takiego miałem zrobić? W sumie, czekajcie, bo ja chyba tutaj miałem, nie, tutaj nie miałem nic zrobić. Czekajcie, bo miałem jeszcze jedną rzecz zrobić taką, że tak powiem, właśnie, ogólnie jajka.
Właśnie coś mnie strasznie w gardle, nie wiem co to w ogóle, nieważne. Ogólnie jak widzicie, zrespiły się dwie palety, że tak powiem, jajek i troszeczkę już tych jajek tutaj jest, także bardzo fajnie, no ale jeszcze to jest za wcześnie, żeby oczywiście z tym jechać sprzedaż, no bo to nie ma co sprzedawać, nie oszukujmy się. Jakoś szybko te jajka nie są, że tak powiem, przez skóry robione, niestety, ale no powolutku, powolutku, że tak powiem, tym kurom tutaj to idzie. Jak widzicie, 32 kury już mamy, ponieważ się oczywiście nam rozmnożyły, także bardzo fajnie. Prawie pełny kurnik ogólnie już mamy, bo 35 wchodzi, także no. Fajnie, że się rozmnożyły nasze kurki. No i co? Ogólnie to by było chyba dzisiaj na wszystko, bo mam ogólnie <laughs> 13 minut, to jest chyba najkrótszy, to będzie chyba najkrótszy odcinek ogólnie w całej serii, ale po prostu dzisiaj, no miałem zaplanowane, że tak powiem, odśnieżanie, ale niestety odśnieżania no nie ma, no bo nie ma co odśnieżać, tak? Zniknął mi śnieg, więc no nie mam co odśnieżać. Także wiecie, ogólnie właśnie, jeszcze chciałem poruszyć temat właśnie, chciałem poruszyć temat rzepaku. Jak widzicie, mamy tutaj nasz rzepaczek, który naprawdę ładnie nam, że tak powiem, tutaj rośnie. Mamy 4 na 8 już tych faz. I trzeba będzie tu rzucić nawóz właśnie. I to sobie prawdopodobnie będziemy robić w następnym odcinku, bo na następnym odcinku właśnie to będzie odcinek na wiosnę, gdzie odbierzemy sobie 30 i prawdopodobnie będą jakieś nawozy, opryski już. Znaczy oprysków chyba w tym sezonie nie będzie, bo chwastów nie będzie, bo było orane, ale nawozić trzeba będzie, także będziemy sobie prawdopodobnie, jak odbierzemy 30, to sobie ponawozimy. Także no dobra, także ja tu nie będę, że tak powiem, zbędnie przedłużać. To by było wszystko w tym najkrótszym odcinku. Właśnie, trochę no sorry po prostu, że dzisiaj taki odcinek strasznie krótki, ale po prostu nie mam co zbytnio co robić. Właśnie mam wszystko po ogarnianiu. Ogólnie dzisiaj też miałem robić właśnie odcinek ze sprzedaży wszystkiego, ale tak po prostu się zastanowiłem, że jednak nie będę was przynudzać właśnie tym sprzedażą. Sprzedałem to tak jak rok temu, czyli po prostu wziąłem, pożyczyłem ciągnik od Stefana i sobie to turem załadowałem. Także no, dobra. Także chyba nie będę właśnie przedłużał. O właśnie, jak już pamiętam, zostawcie subskrypcję, bo lecimy po 1000 subskrypcji, dużo nie brakuje. Właśnie, więc polecam subskrybować, tak, to chciałem właśnie powiedzieć. Więc co, myślę, że może tutaj zaczniemy sobie przy naszym, że tak powiem, ciągniku. Właśnie. Więc ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego krótkiego odcinka. Następny będzie na pewno dużo dłuższy. Więc co, trzymajcie się, do następnego, cześć!